Cześć, kochani!
Witajcie na kanale.
O Matko i Córko.
Dzisiaj rewanż. Pamiętacie? Był taki odcinek, Kalambury się nazywał i tam Paulina przegrała.
Niestety.
Niestety. Yy, I dałyśmy wam takie zadanie, że jak będzie sześć tysięcy łapek w górę pod tą pierwszą częścią, to nagramy drugą część i właśnie to dzisiaj robimy. Rewanż. I mam nadzieję, że dzisiaj znowu przegra, bo w innych challenge'ach jakoś ja przegrywam, więc w tym wygrałam, więc mam nadzieję, że w tej drugiej części też ja wygram.
Zobaczymy.
Więc tak jak ostatnio, znaczy nie, nie pamiętam ile było ostatnio y, zadań, ale na dzisiaj przygotowałyśmy y, po pięć zadań dla każdej, po pięć haseł. No i pokazując rękoma, głową, tak, nie, będziemy sobie nawzajem podpowiadać, no i, i zobaczymy, co dalej z tego wyniknie.
Która pierwsza?
Obojętnie. Pierwsze zadanie dla Pauliny. Kategoria postać z bajki.
Blondynka. Skacząca blondynka? Ty blondynka? Ja blondynka? Ty blondynka. Włos. Doczepiane, peruka, blondynka. Ja blondynka. Warkoczyk? Blondynka i brunetka? Ja blondynka, ty brunetka? Ty! Blondynka, no. Ale to może idź krok naprzód, co? Bo jestem cały czas tej blondynce, no to już wiem. Lubisz brązowy?
Dobra, posta- to była postać z bajki, dla przypomnienia.
No, no.
Hmm.
Z brodą. Pan Kleks.
<laughs> No, wystarczyło pokazać brodę.
I te kropki.
Ruda byłam kiedyś, teraz jestem blondynką.
A skąd ja to...
Byłam brunetką i byłam ruda. Ja próbowałam cię nakłonić, żebyś powiedziała, że byłam ruda.
Wystarczyło pokazać brodę i kropki, pan Kleks, no! Ja sobie tak stwierdziłam, że będę jechała od najprostszego do najtrudniejszego, więc przy pierwszym zgadniesz na sto procent po minucie. Nawet nie. Ale przy ostatnim będziesz musiała się pilnować.
No okej.
Dobra. To jest serial.
Serio. <laughs> Yy, coś o wampirach.
No.
Pamiętniki wampirów. Nie? No to ja nie wiem, jaki inny serial jest o wampirach. Ale wampiry?
Czysta krew? Ale ty przecież na to nie patrzałaś. Patrzałaś na czystą krew?
Nie!
Już się przestraszyłam. Ja mam kategorię serial.
Supernatural, nie no.
Nie. Nie, to by było za łatwe.
Eee, czekaj, zombie? Ale czekaj. Eee... Nie, nie, nie. Eee... Dobra, dobra, ja go nie oglądałam. Czekaj, w Walking Dead. Nie, to było proste. Ja mam film.
Film. Widziałyśmy go razem?
Tak.
Cztery. Yy, jakaś tam czwórka, ale jaka? Jaka to jest czwórka? Niebezpieczna czwórka, Boże, jaka to była ta czwórka? Ale czwórka! O tym dobrze mówię. Jezu, nie. <laughs> Jaka to była czwórka? Boże, niebezpieczna, niewidzialna, nie... Jaka... Jezus Maria, jaka to jest ta czwórka? Latająca? Niesamowita? Niezwykła czwórka? A ona mi się jakoś z nie kojarzy, nie czwórka.
Nie czwórka.
Jakaś niebezpieczna, niezwykła, niesamowita. Nie... Jaka ta czwórka była? Poddaję się, nie wymyślę.
Fantastyczna.
Fantastyczna czwórka!
Punkt dla mnie! Bum! Bum!
Teraz będę miała łatwe.
Już nie masz trudnych?
Czynność.
Mhm. Wkurzanie się, wkurzanie innych, denerwowanie się. Ja! Jedzenie. Dobre jedzenie? Złe jedzenie? Wkurzające jedzenie? Stołówka. Szkolna stołówka. Jedzenie w szkole? Jedzenie w restauracji? Tak? Poza czynność.
Bo ja, bo ja nie chcę ci powiedzieć tak tej czynności wprost. <laughs> Tak troszeczkę.
Wkurzająca czynność jedzona... Nie, wkurzające jedzenie jedzone w restauracji. W szkole. W szkole, w szkolnej stołówce.
Nie, to są wszystko podpowiedzi.
Krojenie, mielenie, przełykanie.
Dobra, to powiem jej od razu. Pokażę jej od razu.
Kucharka, gotowanie? Mycie naczyń? Mycie... Jedzenie w stołówce wkurzające, co?
Jedzenie, bo chciałam pokazać, że ty to robisz zawsze u nas w domu po obiedzie. W stołówce jesz obiad w szkole, w restauracji, ale jadłaś.
Nie jadł, nie jem. No.
W restauracji, jak idziemy już coś zjeść, to jest to zazwyczaj obiad. Więc wszystko miało swój sens, prawda?
Ale po co ta wkurzona mina?
Bo ty się zawsze wkurzasz, jak masz myć naczynia.
Wszystko jasne. Mam serial.
Jezu!
Potrzebuję krzesło. Mogę krzesło?
Mm. Ktoś coś pije i siedzi na krześle. Yy. I taki jest jakiś luzacki. Z brzuchem. Ale to jest on? On. On jest z brzuchem. I to jest serial. Ja go oglądam. Oglądałam. Nie lubiałam go. Yy, nie lubiałam tego serialu, a ty go lubiałaś? Z tatą? Yy, ten, Asterix i Obelix? Nie, no ale to nie serial.
Też, ale nie.
Yy, wiem co, Świat według Kiepskich. Program. Mm.
Karton, skrzynia, szafa. Ty. Osoba, osoba. Stoi. Druga osoba stoi. Rozmawiają? Jeden z dziesięciu? No co? Jeden dziesięć, jeden z dziesięciu! Masz kieszeń. Forsę. A, masz forsę. Postaw na milion? Jedna osoba. Druga osoba. Trzecia osoba. Czwarta osoba.
Piąta osoba. I tak dalej, i tak dalej w nieskończoność. Druga osoba. Pierwsza. Druga, druga osoba. Wybiera... Ty też płacisz dziesięć hajsów. Ty chcesz otrzymać te dziesięć hajsów. Ty mówisz, że chcesz te dziesięć hajsów. dwadzieścia hajsów! Licytacja! To się, to jest ten program? Licytacja. <laughs> Mordujesz mnie? Licytacje kropka p l.
Jak ktoś widział taki program licytacje kropka p l, to proszę się zgłosić do nas. Bo jakoś mi się nie wydaje, żeby taki program był licytacje kropka p l.
Ja się śmieję. No coś z licytacjami. Wojny bagażów, czy coś. Walka o bagaż. Wojny. Wiem, o co chodzi! Wojny te magazynowe.
No
Ale na końcu to pokazała, to jest na początku.
No bo najpierw pokazywałam magazyn i faceta, który licytuje, i kilka osób, znaczy tego, który...
A... No, ale to mogłaś wojny na początku, żebym miała ten pierwszy człon wojny, co nie? A potem dopiero.
A ty, a ty nie widziałaś w ogóle, że to wojny są, tylko że chcecie coś tam wstrzymać.
Teraz ja.
Mhm.
Osoba.
Osoba, ale y, fikcyjna czy prawdziwa?
Nie, taka, którą możemy zobaczyć w telewizji.
Mhm. Nie kreskówka. Ty. Ty i ja. Dwie osoby. Mhm. Śmieją się. Jedna jest wysoka, druga niska. Dzień dobry T V N. Prokop. Ale to chodziło o jedną osobę czy o dwie?
O jedną, tylko że musiałam ci jakoś zaprezentować, kto to jest.
No, Prokop i Felman.
Ostatnie już?
Tak.
Okej.
Osoba z telewizji. Osoba prawdziwa, o tak powiem.
Okej.
I ona jest gdzieś tak różnie pokazywana.
Blondyneczka. Krótkie włoski. Przewodzi nam talent?
Ja myślałam, że to będzie trudne.
Chylińska?
Ja chciałam jeszcze tatuaże pokazać. Chciałam pokazać tatuaże, chciałam pokazać, że kiedyś miała długie włosy czarne, że kiedyś była brzydka, teraz jest ładna, a ty tak od razu Chylińska. Mam talent, chciałam pokazać, wiesz, ludzie śpiewają. Taki miałam plan w głowie, a ty Chylińska mi mówisz. To jeszcze powiedz, jak ma na imię, może nie wiesz.
Agnieszka. Piąteczka, piąte zadanie. Zawód.
Jak?
Zawody, zawód, zawód, jeden zawód.
Aha, zawód. Mhm. Chodzi, jest spokojna, potem się drze. Nauczycielka.
Jest spokojna, potem się drze nauczycielka.
A miało być takie trudne.
Tak. No widzisz. Ale i tak wygrałam.
To jest niesprawiedliwe.
No widzisz, a jednak.
Ostatnio ona wszystko wygrywa. Czemu tak jest właśnie tak jest? Czemu?
Jakieś szczęście.
To tak nie może być. Musimy to zmienić. Także jak będzie pod tym filmikiem osiem tysięcy łapek w górę, to nakręcimy trzecią część.
Kalamburów.
I wtedy może ja wygram?
Albo będzie remis. No właśnie, ty wygrałaś, ja wygrałam remis.
Teraz no, trzecia część. Jak chcecie zobaczyć, jakim wynikiem zakończy się trzecia część, to niestety, ale musicie dawać łapki w górę.
Co to będzie?
osiem tysięcy łapek w górę pod tym filmikiem i nagramy trzecią część.
Także subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, zaglądajcie na Snapa, na Insta, fanpage'a, grupę i do kolejnego odcinka.
Na Instagrama. Pa, pa, kochani.
Bye!
Chora jest, chora.
<coughs> No.